Video ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ। Traffic jam ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ।
ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਆ ਬਹੁਤ।
Tractor ਛੋਟਾ ਨਾ।
ਮਲਵਈ ਬੜੀ ਖਰਾਬ ਆ। ਨਿਕਲ ਗਈ।
Was here shop, I was working on the shop as well with him as a partner on the mobile shop.
Sinder ਆ ਵੇ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲਾ ਖਾ ਵੇ ਅੰਦਰ।
Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani na kanale Polska Masala. Dzisiaj przenosimy się do wspomnień z Indii. Zabieram Was na objazdówkę po rodzinie teściowej.
Oh no! Oh no! Oh! Oh no! Oh no! Oh! Oh! Oh no! Oh no! Oh no! Ah! Oh no! Oh no!
ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਦਾਂ ਚਿੱਟੀ ਸਕੂਟਰੀ ਆ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ।
No, of course, yeah.
ਆ ਜਾਂਦੀ mom, this is go mom parents house. Not give you ticket, no nothing. But because ticket is for thousand and they give you high discount, like government not taking, okay, we take it only five hundred.
Mm.
اوتھوں آپاں نے نا کیلے ٹوکری چ ہی رکھیے۔ ایں کڈھ لا فیر، ایں ہی ٹبے ول دی ہو چلیے ہنا۔
ایدھر نوں۔
ہاں، ہور آپاں ادھر نوں کی لین جانا ہنا سدھے۔
Yes, Arvi? Oh no.
آ روڈ چڑھ جاندا نا موٹر وے تے۔
Mm. Moo. Arvi, moo? Are you busy? <laughs> Tutaj układ domu jest trochę inny niż znacie z moich teściów domu i tak dalej. Jest placyk, a potem do wszystkiego się wchodzi od zewnątrz, zarówno do pokoi, jak i do łazienki.
Careful on your feet, look at that.
Careful, Arvi. Anaya? Anaya? <laughs> Two seconds only. <laughs>
وی کرے ڈگ چلی آ۔
سراج کتھے؟
دوجی
سراج۔
Ready, steady, go!
نہیں
نہیں ڈگدا، نہیں ڈگدا کوئی نہیں۔
ایہہ آوے آوے، دھکا لاؤندی، دھکا لاؤندی۔
Careful. Hmm? Go to daddy.
Pomyślałam sobie, że w ciągu i skoro w ciągu dwóch dni odwiedzimy pięć domów, to pokażę Wam, jak wyglądają inne indyjskie domy. No wyszło jak zawsze, więc zobaczcie. Podstawą każdego domu z sypialni musi być toaletka z lustrem do szykowania się. <laughs> Bo przecież trzeba się gdzieś umalować i zobaczyć, jak outfit pasuje, prawda? No, <laughs> ja zaszczepiłam chyba sobie to z właśnie Indii i też sobie kupiłam toaletkę.
Traktor? Arvi, what is this? Tractor? <laughs> Tractor. And I want to? <laughs>
ایہدے تے لائیو چلدا جاں
Oni tutaj mieszkają w dwie rodziny, dwóch braci z żonami i z dziećmi. Ym, Tutaj są trzy sypialnie, kuchnia, łazienka, ubikacja osobno. Elektryczny skuter. <laughs> No, pomarańcze w ogrodzie. Taki lekki przegląd pokoju. To jest drugi salon. Tam w jednym piliśmy kawkę, a tutaj w drugim jedliśmy potem inny posiłek. Który też jest sypialnią, no bo jak są dwie rodziny i każda chce mieć na przykład osobnych gości, no to potrzebują trochę prywatności. Był oczywiście bardzo smaczny poczęstunek, zarówno do herbatki, jak i potem ruti. Dzieci miały frajdę ze zwierzątkami i z wszystkimi zabawkami, jakie gospodarze wyciągali. Syn gospodarzy był troszeczkę zazdrosny, bo jednak mama wyciągała wszystkie jego zabawki i dawała obcym ludziom, nie? <laughs> Żeby się bawili. No ale jakoś się z tym pogodził, więc yy, razem się też trochę bawili. Na początku zabawa była w czterech ścianach, potem wyszli za mur i tarzali się w trawie i trzeba było poprzebrać się. W tej okolicy też jest kościół katolicki i bardzo dużo domów z wielkimi krzyżami, więc to takie troszeczkę niecodzienne, e, aczkolwiek tutaj ludzie się bardzo obnoszą z wiarą, nieważne która to jest, czy to jest hinduizm, czy to jest katolicyzm, i po prostu chrześcijanie też robią ołtarzyki, wystawiają krzyże. A tak oto się jeździ po mieście, gdzie są wąskie ulice, wszyscy stoją na ulicy i naprawdę trzeba uważać, żeby nikogo nie potrącić. Muszę powiedzieć, że to jest takie troszeczkę liczenie na szczęście, bo nie jest łatwo, że tak powiem, wykręcić, nakręcić, zawrócić.
Where are you going? Cannot decide? <laughs> Exploring? <laughs> Bossy little lady? Yes? Mm. Mm? Moo. Moo? Moo. Tutaj mamy bardziej po-, przypa-, przypominający nasz układ dom, bo mamy dwie sypialnie, salon i kuchnię, y, połączone wszystko w jedno, y, że tak powiem, holem i jest jeden budynek. Y, może Was zdziwi, że tak powiem, ta farma w tym mieście, ale pamiętajmy, że jesteśmy w okolicach, ym, pendżabskich, w najbardziej farmerskim stanie. <laughs> Naya, high five?
Układ tego domu jest bardzo podobny do tego pierwszego, wchodzi się od zewnątrz, ale najbardziej pamiętam to gigantyczne ciasto i wielgachną porcję jedzenia. <laughs> Reszta jakoś tak e, nie bardzo już. A tu już ostatni dom siostrzenicy teściowej, e, małżeństwo z trójką dzieci. Oni dopiero się wprowadzili do tego domu dosyć niedawno, więc tutaj jest jeszcze, tak powiem, bardzo spartańsko, aczkolwiek e, tam opowiadali swoje plany, mają otwartą kuchnię, to takie bardzo nowoczesne. E, w każdym bądź razie już za bardzo nie pamiętam, ale właśnie pamiętam, że było całkiem coś innego. Nie wiem, czy ten budynek nie jest przerobiony z czegoś. W każdym bądź razie to na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybujcie, polajkujcie i skomentujcie. I do zobaczenia przy kolejnym filmiku. Jeszcze na koniec pokażę Wam naszą drogę powrotną i jest to dosyć ciekawe nagranie, bo yy, dosyć dużo udało mi się nagrać.
Oh, you see in the video.
Yeah.
Yeah. Where's the medical store here? Where medical?